Proszę Państwa, Europejski Kongres Finansowy 2020 w wersji online, 3 bardzo intensywne dni. A ja mam okazję rzadką na spotkanie z inicjatorem i koordynatorem Europejskiego Kongresu Finansowego, panem profesorem Leszkiem Pawłowiczem. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Jest jedno podstawowe pytanie, panie profesorze. EKF, co dalej?
To takie jest pytanie niełatwe, bo dzisiaj rzadko wie, kto co będzie, ktokolwiek wie, co będzie dalej, prawda?
Tak. Ktokolwiek, co będzie. Oczywiście.
No ale zakładamy, że EKF dalej będzie nieco w innej formule. Chciałbym powiedzieć, że myśmy nigdy nie traktowali EKF-u jako przedsięwzięcia eventowego. Było to przy okazji przedsięwzięcie eventowe, kongres, spotykali się ludzie w realnym świecie, ale tak naprawdę to chcieliśmy być takim think tankiem dla finansistów. I staraliśmy się robić z tego EKF-u coś profesjonalnego, coś, co będzie przydatne dla tych ludzi merytorycznie, którzy tutaj przyjeżdżają. Większość rzeczy przecież na EKF-ie to są kwestie związane z naszą działalnością pro bono i również całej masy ekspertów, którą do tego wykorzystujemy, powiem brzydko, wykorzystujemy.
I których namówiliście od samego początku, bo to już 10. jubileuszowy kongres przecież.
Tak, to jest ponad 600 osób, które służą nam radą, ekspertyzą, no, opracowują nasze wspólne stanowiska w różnych konsultacjach, które przeprowadza bądź to Komisja Europejska, bądź to Nadzór Bankowy Europejski albo OECD i one dotyczą przyszłości rynku finansowego. Także wszystko, co robimy, to staramy się robić z myślą o przyszłości, z dużym wyprzedzeniem, zanim powstaną jeszcze dyrektywy europejskie, zanim powstaną jakieś projekty regulacji. Włączamy w to masę, bo ponad 600 osób z tej grupy, która rokrocznie uczestniczy w Europejskim Kongresie Finansowym, włączamy do tej debaty i europejskiej, i globalnej.
Stąd rekomendacje kongresu, z których kongres słynie i które są bardzo konkretne i przemawiają do różnych sektorów rynku finansowego w Polsce, ale stąd także prognozy makroekonomiczne, do których EKF już nas przyzwyczaił.
I
Prognozy, które dzieją się 2 razy w roku. One poszły w świat wtedy, gdy kongres w wersji realnej nie odbył się w czerwcu. A co z tą drugą prognozą makroekonomiczną na ten rok? Będzie?
oczywiście, że prognoza miała być i będzie. Właściwie już prawie jest.
Prognozy makroekonomiczne nie są naszymi prognozami. To jest konsensus ponad 40 makroekonomistów z Polski i z Europy, których też wykorzystujemy do tego, pytamy ich, a jak wy widzicie przyszłość, co będzie z inflacją, co będzie z PKB, co będzie z inwestycjami, prawda? Ale sama prognoza dla nas jest tylko częścią tej działalności, no bo najważniejsza rzecz to jest to, czego należy się obawiać. I my ich pytamy również, co będzie największym zagrożeniem dla rozwoju makroekonomicznego Polski i Europy. Co będzie największym zagrożeniem dla stabilności systemu finansowego. I oprócz tych ilościowych prognoz, które stanowią <clears throat> pewnego rodzaju konsensus makroekonomiczny, sporządzony jako uśrednienie opinii głównie makroekonomistów bankowych. Oprócz tego pytamy wielu czołowych makroekonomistów w Polsce i w Europie o to, czego należy się obawiać, co będzie największym zagrożeniem i co by robili w tej sytuacji, żeby w najbliższych 3 latach, bo nasz horyzont patrzenia jest na 3 lata, prawda, dlatego co pół roku go aktualizujemy, co by robili, co polecają decydentom, że należałoby w tej sytuacji robić i to co pół roku publikujemy.
Jest taki mniej więcej.
W tym roku zrobiliśmy taki konsensus prognostyczny plus zagrożenia, plus rekomendacje w czerwcu i ogłosiliśmy, ale postanowiliśmy również, bo planowaliśmy w czerwcu, że ten dzisiejszy kongres będzie w formule stacjonarnej, prawda? No nie udało się, to od nas przecież nie zależy i planowaliśmy w tym stacjonarnym, prawda, dzisiejszym kongresie zrobić aktualizację tych prognoz nietypową, bo robimy co pół roku, a chcieliśmy zaktualizować ze względu na bardzo szybko zmieniającą się sytuację. Zrobiliśmy to i będziemy to prezentowali w poniedziałek. Także zachęcamy wszystkich do zapoznania się z notatkami, z informacjami prasowymi w poniedziałek. I będziemy oprócz tego, tak jak wcześniej, co pół roku robili to w grudniu tym razem, a więc w grudniu, w czerwcu, teraz wyjątkowo aktualizacja na październik. Wydaje mi się, że w obecnej sytuacji bardzo ważna aktualizacja. Nie rezygnujemy ani z konsensusu prognostycznego, ani z badania zagrożeń dla rozwoju i stabilności, ani z tego, co proponujemy, co należałoby w tej sytuacji robić. To, czy ktoś nas będzie słuchał, czy nie, no trudno powiedzieć, ale wyrażamy tutaj swoją opinię w sposób jednoznaczny.
Czasem krytyczny, prawda, ale chodzi o to, żeby to było konstruktywne.
Odsyłamy więc Państwa również na stronę internetową. Od poniedziałku będzie można te prognozy makroekonomiczne sprawdzić. Tam właśnie. W związku z tym, że powiedział pan profesor na początku, że EKF to nie event, to raczej proces, to raczej ciągłe działanie. Czy ta formuła online, możemy teraz powiedzieć, sprawdza się, czy na przyszłość bierze EKF pod uwagę działanie w takiej właśnie formule?
Myśmy planowali rozszerzenie naszej działalności online jeszcze przed pandemią. Dlatego rozpoczęliśmy od stycznia również taką inicjatywę, prawda, Klub Odpowiedzialnych Finansów. To prowadzi, liderem tego projektu jest pani Agata Kwaśniak. On się odbywa co miesiąc w formule online. Tylko pierwszy był w formule stacjonarnej, dotyczył bardzo ważnej w naszym przekonaniu kwestii, no, próby rozwiązania problemu frankowiczów.
Stacjonarnie.
Co miesiąc omawiamy zagadnienia, które uważamy, że są najbardziej istotne z punktu widzenia prowadzenia odpowiedzialnej polityki finansowej w Polsce i to przez banki, jak i przez instytucje nadzorcze, jak i przez rządzących. I ta formuła wskutek pandemii uległa tak jakby rozszerzeniu. I wprowadziliśmy z inicjatywy mojej zastępczyni Elżbiety Marquardt, wprowadziliśmy coś takiego, co się nazywa kwadrans online, prawda? W każdy czwartek, a czasem częściej odbywają się rozmowy na bardzo istotne tematy, rozmowy, w których można brać udział w formule online, zadając pytania, głosując i tak dalej. One się nazywają kwadrans z Europejskim Kongresem Finansowym. No czasem ten kwadrans przeciąga się do godziny, jak jest za dużo pytań, prawda?
Przedłuża się trochę.
No ale staramy się na większość przynajmniej pytań odpowiadać i ta formuła online, no do tej pory, prawda, to było 40 takich spotkań. I mówię i o Klubie Odpowiedzialnych Finansów, i o kwadransach, prawda? Będziemy to kontynuowali i rozszerzali, bo wydaje się w tej chwili, że nie można zaplanować na 100%, że coś się odbędzie stacjonarnie.
W ogóle, prawda?
Także no w ogóle, no w najbliższym czasie, najbliższych może 2 latach, prawda, nawet i dlatego przyjęliśmy formułę hybrydową, którą zakładamy, że będziemy robili stacjonarnie w sposób rozproszony, ale nie Upieramy się przy tym.
Tak.
Jeśli będzie taka sytuacja, jak w tej chwili ma miejsce w Gdańsku, na Pomorzu, no to odstąpimy w ostatniej chwili, dlatego że zdrowie jest ważniejsze <laughs> niż pieniądze, prawda?
Ze względu na nasze wspólne bezpieczeństwo, prawda?
Również no, odpowiedzialność, jeśli chodzi o zdrowie i życie obywateli, jest ważniejszą odpowiedzialnością niż odpowiedzialność finansowa. Nie możemy robić kongresu o odpowiedzialnych finansach, no sami zachowując się nieodpowiedzialnie w innych obszarach życia. I dlatego będziemy kontynuowali to, będziemy również te zagadnienia, których nie zdążyliśmy z powodów technicznych zrobić dzisiaj, wczoraj, prawda? Będziemy kontynuowali w formule hybrydowej, ale będziemy o tym informowali od następnego tygodnia z tym zastrzeżeniem, że jeśli ryzyko dla zdrowia by było zbyt duże, to będziemy przechodzili na formułę online'ową. Będziemy prosili oczywiście panelistów, żeby występowali tak jak teraz, prawda, w realnym świecie, żeby dyskutowali między sobą, ale każdy przez internet będzie mógł zadawać pytania, w tym aktywnie uczestniczyć. Taki jest nasz zamysł, jeśli chodzi o najbliższy rok co najmniej.
Chciałam jeszcze spytać o te publikacje, które ma pan profesor w ręku.
No, chciałem powiedzieć, że w pewnym niezbyt może szerokim zakresie, ale prowadzimy również działalność wydawniczą. Prawda? Chciałem powiedzieć również, że ta działalność wydawnicza dotyczy Europejskiego Kongresu Finansowego i nie tylko, bo jesteśmy na tej liście Ministerstwa Szkolnictwa Wyższego, liście wydawnictw, które przysparzają punktów osobom, które chcą robić karierę na uczelniach, chcą podwyższać swoje kwalifikacje, ale jednocześnie łączyć to z lepszym notowaniem w tym środowisku. Stąd też wydawnictwo jest na tej liście, ale staramy się być bardzo praktycystyczni, prawda? Dlatego i też ciekawi nie tylko dla tych ludzi, którzy chcą robić karierę naukową, prawda? No, takim klasycznym przykładem jest wydawnictwo, które już od lat kilku promujemy. To są eseje studentów, prawda? Eseje studentów z ostatniego roku, przedostatniego, czasem ze studiów doktoranckich, prawda? Pod tytułem Co zmienilibyśmy w Polsce i w Europie? I te eseje od kilku lat wydajemy. Cieszą się No, wydaje mi się, dość dużą poczytnością wśród młodych ludzi, a również tym starcom takim jak ja dają dużo do myślenia.
Ja myślę, że rekruterom też sporo dają do myślenia.
Rekruterom też, bo to są najlepsi studenci w opinii swoich promotorów, a oprócz tego jeszcze my tutaj mamy własną selekcję, prawda, robimy specjalne jury, które to czyta. Pani O'Shaughnessy, prawda, była prezes Visa Polska, jest szefową tego jury. Ogłaszamy, tak jak również teraz, te najlepsze w opinii jury eseje i wydajemy je w formie książkowej. Tej książki nikt nie recenzuje. Ona jest poza recenzją, prawda, poza jakimikolwiek krytycznymi uwagami ze strony starszych. Natomiast no, pozostałe wydawnictwa wydajemy, recenzujemy. W tym roku teraz, dosłownie wczoraj, wyszło bardzo ciekawe wydawnictwo Zielone Obligacje w Polsce. Myślę, że to jest jedyne tak profesjonalnie przygotowane wydawnictwo autorstwa pana doktora Macieja Grabowskiego i pana doktora Ludwika Koteckiego. Oprócz tego wydajemy wydawnictwa, które łączą się z najważniejszymi naszym zdaniem problemami, z którymi mamy do czynienia. Uważamy teraz, że ten proces odbudowy wymaga uatrakcyjnienia kraju z punktu widzenia inwestycji, prawda?
Tak jest.
Szczególnie jeśli chodzi o atrakcyjność i ryzyko dla kapitału prywatnego, prawda? I stąd też jest bardzo ciekawa książka, też która wczoraj wyszła, Inwestycje i odporność gospodarcza, wyzwania dla Polski, prawda? Ciekawych jest kilku autorów, każdy składa jakąś ciekawą propozycję. Te wydawnictwa, no, związane z EKF-em różnią się tym od innych, że tutaj prosimy tych autorów, żeby zawsze pokazali, co mają do zaproponowania, co proponujemy. Nie tylko analizujemy, ale co proponujemy. Także działalność wydawniczą będziemy kontynuowali. Zapraszam wszystkich do udziału w tej działalności i akademicki świat, i świat praktyków. Taki miks to jest coś takiego, o czym marzymy, żeby oprócz tej punktozy uczelnianej było coś takiego, że coś mam do zaproponowania.
Bardzo dziękuję, panie profesorze. Państwa odsyłamy na stronę EKF-u. Proszę tam zaglądać, ecfcon.com. Zapraszamy Państwa do czynnego udziału we wszystkich wydarzeniach Europejskiego Kongresu Finansowego, które toczą się przez cały rok, bo jak dobrze wiemy, EKF nigdy nie śpi. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.